Obok Jezusa wisiało dwóch przestępców. Jeden mu ubliżał, a drugi powiedział: wspomnij o mnie dzisiaj, jak będziesz u swojego Ojca. Każdy z nich miał grubo za uszami, bo to było tak naprawdę krzesło elektryczne. Powiesili ich na krzyżu. Musieli mieć grube rzeczy za sobą. I Jezus nie rozmawiał z nim o jego uczynkach. Powiedział: dzisiaj będziesz ze mną u Ojca. Dlaczego? Bo uwierzył. Jedno pytanie będzie, gdy zamkniesz oczy. Jedno pytanie, gdy skończy się to, co nazywasz dzisiaj. Czy uwierzyłeś? A do życia tutaj, żebyś zwyciężał, żebyś miał na ziemi jak w niebie, potrzebujesz iść za Bożą prawdą, bo tam jest obietnica i tam jest zasada. Bóg powiedział: idź, jeżeli jesteś mój. Idź i bierz. Idź i bierz ziemię. Jak przez wiarę, bo ja jestem z tobą, nigdy cię nie zostawię i nie opuszczę. Powiedział, pańska ziemia jest to i co ją napełnia. I dał to swoim dzieciom. I powiedział, idź i bierz, a ja jestem z tobą. Powiedział, wszystkiego próbujcie, tego co dobre dla was się trzymajcie. Wszystko ci wolno, nie wszystko jest pożyteczne. Możesz być zdrowy, możesz być bogaty, możesz zarządzać swoim życiem, masz zwyciężać. Jak? Wierząc w to, że Bóg jest z tobą.